Hej, Michał, HighCar. Zapraszam Was do testu Mazdy C X trzydzieści w wersji Hikari. Jest to kompaktowy crossover Mazdy, który jest podniesionym wariantem Mazdy trzy i plasuje się pomiędzy Mazdą C X trzy a C X pięć. Dlaczego więc nie nazywa się po prostu C X cztery? Dlatego, że na rynku azjatyckim jest już model o takiej nazwie i plasuje się on inaczej niż C X trzydzieści. Zacznijmy więc od wyglądu zewnętrznego. C X trzydzieści mam we flagowym kolorze Mazdy, który nazywa się Soul Red Crystal i wymaga dopłaty cztery i pół tysiąca złotych. Z przodu bardzo długa maska zakończona pionowym grillem z chromowym obramowaniem, a na nim wielkie logo Mazdy. Z boku widać mocno zaznaczone plastikowe akcenty, które są głównym zarzutem niektórych osób co do wyglądu zewnętrznego, a także akcesoryjne czarne nakładki lusterek oraz relingi. Tył jest bardzo prosty. Lekki czarny spoiler, wąskie światła oraz dużo czarnego plastiku na zderzaku. I najważniejsze, mamy dwie prawdziwe końcówki układu wydechowego. Jeśli chodzi o koła, to mam tutaj bardzo ładne, srebrne, osiemnastocalowe felgi z oponami w rozmiarze dwieście piętnaście na pięćdziesiąt pięć. Zobaczcie teraz, jak działa system bezkluczykowy. Otwieranie działa standardowo przez wsunięcie ręki za klamkę drzwi, a po zamknięciu drzwi usłyszymy dźwięk, który oznacza, że gdy odejdziemy od samochodu, to on sam się zamknie. Można tę opcję też wyłączyć. Przejdźmy teraz do wymiarów. Mazda C X trzydzieści ma czterysta czterdzieści centymetrów długości, sto osiemdziesiąt pięć centymetrów szerokości, sto pięćdziesiąt cztery centymetry wysokości, rozstaw osi to dwieście sześćdziesiąt sześć centymetrów. Prześwit jest standardowy jak na ten segment i wynosi siedemnaście i pół centymetra. Po otwarciu klapy okazuje się nam bagażnik o pojemności czterystu trzydziestu litrów. Ma regularne kształty, jest dobrze wykończony. Niestety nie ma żadnych haczyków na reklamówki. Jest też regulowana podłoga bagażnika, którą Mazda nazywa Smart Cargo. Można ją składać na różne sposoby i pewnie nie byłem w stanie wymyślić ani nagrać nawet połowy z tych, które zakłada Mazda. A pod podłogą jest organizer i subwoofer systemu audio. Próg załadunkowy może być albo całkiem spory, albo niewielki, w zależności od wysokości podłogi. Kanapa składa się w proporcjach sześćdziesiąt na czterdzieści i pojemność bagażnika rośnie do tysiąca czterystu sześciu litrów. Podłoga jest wtedy praktycznie płaska, więc to na plus, a półka mieści się idealnie pod podłogą bagażnika. Klapa bagażnika jest regulowana elektrycznie, jest też osobny przycisk do regulowania zamków po jej zamknięciu.
Przejdźmy teraz na tylną kanapę. Drzwi otwierają się dosyć szeroko, może nie jest to kąt prosty, ale można wygodnie wsiąść. Mam sto siedemdziesiąt dwa centymetry wzrostu i siedząc sam za sobą mam sporo przestrzeni przed kolanami. Pod fotelem opuszczonym maksymalnie jest mnóstwo miejsca, a nad głową mam pięć palców wolnej przestrzeni. Góra tylnych drzwi wykończona jest twardym plastikiem. Natomiast na wysokości łokcia jest już miękko, włącznie z kapitalnie miękkim podłokietnikiem. Niestety jest też trochę piano black. W drzwiach dosyć spora kieszeń, gazetownik tylko za fotelem pasażera, na tunelu środkowym kratki nawiewu, a także brak wejść pod ładowanie telefonu. Centralny podłokietnik bardzo komfortowy, z dwoma uchwytami na kubki, kanapa wygodnie wyprofilowana, a na skrajnych miejscach są także wejścia Isofix. Przejdźmy teraz do przodu. Mam wersję Hikari bez pakietu Luxury, więc jest tutaj tapicerka materiałowa, a fotele regulowane są manualnie. Włącznie z regulacją wysokości podparcia pod uda, za co plus. Jednak ustawiamy to pokrętłem, które jest dosyć ostro wykończone. Oparcie jest naprawdę dobrze wyprofilowane, siedzisko niestety trochę słabiej. Deska rozdzielcza prezentuje się bardzo dobrze. Dzieje się tutaj mniej niż w M X trzydzieści, jednak dzięki temu jest bardziej klasycznie. Przed kierowcą bardzo ładna skórzana kierownica ze srebrnymi elementami, które dodają taki feeling premium, a za nią zegary cyfrowo-analogowe. Na środku ekran o przekrojonej siedmiu cali, na którym możemy wybrać trzy tryby wyświetlania informacji. Z lewej strony obrotomierz, a po prawej wskaźnik paliwa, także temperatury cieczy chłodzącej. Przed kierowcą na szybie pokazywany jest także wyświetlacz przezierny, który jest w standardzie. Działa on dokładnie tak samo jak w M X trzydzieści i może wyświetlać takie informacje jak prędkość, rozpoznane znaki, wskazówki nawigacji czy ustawienie aktywnego tempomatu. Przechodząc do multimediów, to jest to już dobrze znany system Mazdy, który obsługujemy za pomocą pokrętła na konsoli środkowej i paru przycisków. Działa on szybko i płynnie, a ekran ma przekątną niecałych dziewięciu cali i nie jest dotykowy. Możemy wyświetlić monitor przepływu energii, wejść do nawigacji, która jak na standardową nawigację samochodową działa dobrze i szybko, a ustawienia samochodu są bardzo rozbudowane. Możemy tutaj dostosować ustawienia wyświetlaczy, jest mnóstwo ustawień dotyczących bezpieczeństwa, a także ustawienia oświetlenia. System obsługuje oczywiście Apple CarPlay i Android Auto, jednak nawigowanie się po nich pokrętłem wymaga przyzwyczajenia.
A działają one tylko przewodowo. Na wyposażeniu mam też tutaj dwunastogłośnikowy system Audio Bose i działa on tak samo znakomicie jak w M X trzydzieści. Możemy tutaj dostosować tony wysokie, tony niskie, a także moc dźwięku otaczającego. Dla mnie ten system audio jest wart każdej złotówki. Są tutaj też kamery trzysta sześćdziesiąt stopni, które na postoju aktywować można przyciskiem nad lewym kolanem. Są to dokładnie takie same kamery jak w M X trzydzieści. Super działają i mają bardzo wysoką rozdzielczość. Niżej panel automatycznej dwustrefowej klimatyzacji. Jest on ładnie wkomponowany w deskę rozdzielczą, a także ma fizyczne przyciski, więc bardzo łatwo się go używa. Dalej dźwignia skrzyni biegów. Z trybem manualnym, w którym zmiany biegów odbywają się we właściwym kierunku. Obok przełącznik trybu sport dla skrzyni biegów, a na kierownicy manetki do zmiany biegów. Za lewarkiem przycisk Auto Hold, który trzeba aktywować po każdym włączeniu samochodu, a także wcześniej wspomniane przyciski do obsługi multimediów. Przejdźmy teraz do wykończenia wnętrza. Miękka kierownica. Cała deska rozdzielcza bardzo miękka, wykończona materiałem skóropodobnym. Poniżej już twardy plastik z ładną chromowaną listwą. Główny podłokietnik jest fantastycznie miękki, a środkowy tunel obszyty jest skórą, która w miejscu, gdzie możemy dotykać kolanem, jest miękka. Niestety użyto tutaj też trochę piano black, pod którym jest taka faktura a la karbonu. Możecie teraz zobaczyć, jak płynnie górny element deski rozdzielczej przechodzi na drzwi, które są też bardzo dobrze wykończone. Góra ugina się pod palcem. Niżej srebrna listwa, miękki materiał na boczku oraz super miękki podłokietnik. Niestety tutaj też jest trochę piano black. Zobaczcie teraz szybko schowki. Przejdźmy teraz pod maskę. Mazda C X trzydzieści mogą napędzać dwa silniki. Dwulitrowy Skyactiv G o mocy stu dwudziestu dwóch lub stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, a także nowy silnik Mazdy Skyactiv X o pojemności także dwóch litrów. I właśnie ten silnik mam tutaj pod maską. Ma on moc stu osiemdziesięciu sześciu koni mechanicznych, a moment obrotowy to dwieście czterdzieści niutonometrów. Wszystkie silniki możemy łączyć ze skrzynią manualną lub sześciobiegowym automatem, a dwa mocniejsze mogą także występować w wariantach z napędem na cztery koła. Posłuchajcie teraz, jak na postoju pracuje silnik.
I wydech. Jak słyszycie, jak na dzisiejsze czasy jest naprawdę super. Wydech brzmi bardzo przyjemnie, tak prawdziwie i nie ma soft limitera. Przechodząc do prób dynamicznych, Mazda deklaruje, że C X trzydzieści z tym układem napędowym od zera do stu przyspieszy w osiem i sześć dziesiątych sekundy. Zobaczcie teraz, jakie czasy udało mi się osiągnąć. Jak widzicie, udało mi się idealnie osiągnąć deklarowany czas. Jeśli chodzi o dynamikę tego auta, to naprawdę nie ma na co narzekać. Silnik, jak na wolnossące dwa litry, jest super elastyczny. Oczywiście nie można tego porównywać do silników turbodoładowanych, które dostają kopa mocy w granicach dwóch tysięcy obrotów, a słabną pod koniec obrotomierza. Tutaj moc rozwijana jest liniowo. Im więcej obrotów, tym więcej mocy. Dlatego trzeba ten silnik kręcić, żeby wydobyć z niego jak najlepszą dynamikę. Na szczęście przy wkręcaniu na obroty silnik brzmi bardzo przyjemnie i przynajmniej mi nie przeszkadza ten odgłos. Przy wkręcaniu na obroty pomóc lub nie może skrzynia automatyczna. Po odebraniu samochodu przez pierwsze kilometry miałem wrażenie, jakby coś było nie tak. Skrzynia zachowywała się bardzo nerwowo i jakby nie nadawała silnikiem na tych samych falach. Po przejechaniu kilkudziesięciu kilometrów było już o wiele lepiej i nie wiem, czy to ja nauczyłem się skrzyni, czy ona mnie, ale na pewno wzrósł komfort jazdy. Ogólnie skrzynia zmienia biegi bardzo płynnie, często niezauważalnie, a przy kickdownie występuje lekka zwłoka. Teraz przejdźmy do spalania. Silnik E-SKYACTIV X to zupełnie nowatorska konstrukcja Mazdy. Przedrostek E w nazwie oznacza miękką hybrydę. Jest to po prostu dodatkowy akumulator, który magazynuje energię odzyskaną podczas hamowania i potem zasila nią systemy pokładowe. Pomaga on także w systemie start-stop, ponieważ dzięki niemu momenty, w których silnik gaśnie, a także się uruchamia, są niemal niezauważalne.
Jeśli chodzi o końcówkę X w nazwie, to sprawa jest już bardziej skomplikowana. Ogólnie mówiąc, Mazda połączyła silnik diesla i benzynowy w jedno. Samochód zużywa mało paliwa, gdyż podczas pracy przy małym obciążeniu silnik przechodzi w tryb zapłonu samoczynnego, gdzie do tłoków wtryskiwana jest uboga mieszanka o mniejszej zawartości paliwa, ale większej zawartości powietrza. Mazda nazywa ten system S P C C I, czyli system samoczynnego zapłonu sprężonej mieszanki sterowanego świecą. Oczywiście jest to tylko techniczna rzecz, która ma doprowadzić do tego, aby samochód spalał po prostu mniej paliwa i wydalał mniej C O dwa. A jak to działa w praktyce? C X trzydzieści w mieście potrafiła mi spokojnie spalić sześć litrów na sto kilometrów. Na trasie przy dziewięćdziesięciu kilometrach na godzinę spalanie wyniosło pięć litrów, a na autostradzie było już trochę więcej i średnie zużycie wyniosło siedem i pół litra na sto kilometrów. Czyli jak na samochód z taką dynamiką, nie będący hybrydą, są to naprawdę dobre wyniki. Zawieszenie to kolejny punkt, gdzie muszę pochwalić C X trzydzieści i to mimo belki skrętnej na tylnej osi. Na co dzień zawieszenie jest komfortowe, dobrze wybiera nierówności, pracuje też bardzo cicho. Natomiast kiedy chcecie szybciej wejść w zakręt, to może was zdziwić to, jak C X trzydzieści trzyma się drogi i chętnie zmienia tor jazdy. Zawieszeniowo dla mnie jest to idealny kompromis pomiędzy komfortem a dobrym prowadzeniem. Po wjeździe na autostradę możecie docenić też, jak dobrze wyciszona jest C X trzydzieści. Przy stu czterdziestu kilometrach na godzinę szumy opływowe są ledwo słyszalne, tak samo jak hałasy od spodu. Jeśli chodzi o stabilność czy podatność na podmuchy boczne, to również nie mam żadnych uwag. Jest tutaj też seryjny dla każdej wersji adaptacyjny tempomat. Działa on w pełnym zakresie prędkości, tak samo jak w M X trzydzieści. Z utrzymywaniem dystansu do samochodu poprzedzającego nie ma problemu, jednak utrzymywanie na środku pasa ruchu lub odczytywanie ograniczeń prędkości działa dosyć słabo. Łącząc to wszystko z systemem audio Bose, to nawet długie podróże mogą być przyjemnością. Przejdźmy teraz do ujęć nocnych. Po otwarciu zamka centralnego z przodu włączają się reflektory. Są to matrycowe ledy, o których później. Z boku pod lusterkiem nie ma żadnej lampki, a z tyłu bardzo ciekawie wyglądające lampy. Po otwarciu klapy bagażnik całkiem dobrze oświetla jedna lampka L E D, Tył dobrze oświetlony dwiema lampkami L E D na podsufitce. Z przodu dokładnie tak samo, a do tego spod drzwi wyświetla się na ziemi logo Mazdy. Zobaczmy, jak wygląda oświetlenie po włączeniu samochodu. Zegary podświetlone, tak samo jak wszystkie przyciski na kierownicy. Po lewej stronie nad kolanem wszystko podświetlone, na drzwiach także. Na tunelu środkowym wszystko podświetlone, na podsufitce tak samo. Schowek przed pasażerem podświetlony zwykłą żarówką. Na podsufitce lusterko kierowcy ma podświetlenie L E D, tylko tutaj widocznie zepsuła się lampka, a po stronie pasażera wszystko ładnie świeci. Tak więc niby nie ma się do czego przyczepić, jednak brakuje tutaj jakiegoś nastrojowego oświetlenia. Tak wygląda C X trzydzieści z włączonym całym oświetleniem zewnętrznym. Z przodu wszystko w technologii L E D, włącznie z kierunkowskazami, które mają taki bardzo ciekawy efekt stopniowego wygaszania. Na lusterkach tak samo. Z tyłu wszystko też w technologii L E D, a lampy wyglądają znakomicie. Jak widzicie, kamera trzysta sześćdziesiąt stopni, nawet przy całkowicie ciemnym otoczeniu, dalej trzyma poziom i można na niej całkiem sporo zobaczyć. Tak prezentują się światła na postoju. Są to dokładnie takie same światła jak w M X trzydzieści, więc jeśli oglądaliście tamten test, to wiecie, jakie wrażenie zrobiły na mnie te światła. Już światła mijania świecą naprawdę mocno i szeroko, ale to, co dzieje się po włączeniu świateł drogowych, to już najwyższa półka. Popatrzcie tylko, jak wiązka świeci wysoko, oświetlając te drzewa. Po zauważeniu samochodu system wyłączył segment, aby nie oślepiać kierowcy, jednak dalej pozostawił oświetlone pobocza. Po czym stopniowo doświetla coraz więcej obszaru, a gdy jest pusto, matrycowe L E D ponownie pokazują swój pełen potencjał. Na autostradzie było mi trudno nagrać ich działanie, jednak możecie zauważyć, że gdy tylko jest możliwość, światła doświetlają pobocze. Porozmawiajmy teraz o cenie. Ceny nowej Mazdy C X trzydzieści zaczynają się od stu trzynastu tysięcy złotych za wersję Kai z silnikiem o mocy stu dwudziestu dwóch koni mechanicznych ze skrzynią manualną oraz napędem na przód. Dopłata do mocniejszego silnika stupięćdziesięciokonnego to tylko cztery tysiące złotych, a do silnika Skyactiv X to już czternaście tysięcy złotych. W każdym przypadku dopłata do skrzyni automatycznej to osiem tysięcy złotych, a przy dwóch mocniejszych silnikach dopłata do napędu na cztery koła to dziesięć tysięcy. Cennik zamyka najwyższa wersja wyposażenia Enzo, która dostępna jest tylko z silnikiem Skyactiv X. Tak wygląda bazowa wersja C X trzydzieści i musicie przyznać, że tak naprawdę oprócz felg to za dużych różnic nie ma, tym bardziej we wnętrzu, które wygląda praktycznie identycznie. Dodając do tego bardzo bogate wyposażenie podstawowe, takie jak aktywny tempomat czy wyświetlacz head-up, to jestem pozytywnie zaskoczony.
Tak natomiast wygląda najwyższa wersja wyposażenia Enzo z silnikiem sto osiemdziesięciosześciokonnym, automatem i napędem na cztery koła. Oczywiście wygląda to super, jednak ogromnej przepaści nie ma. W środku biała skóra, dwukolorowe wykończenie deski rozdzielczej, a cena to już sto osiemdziesiąt tysięcy złotych. Jeśli chcecie wydać jak najmniej i mieć już super wyposażoną C X trzydzieści, to polecam wersję Kanjo z pakietem Sport, w którym zawarte są takie rzeczy jak większe felgi czy te fenomenalne światło matrycowe. Ze względu na małą różnicę w cenie polecam też silnik o mocy stu pięćdziesięciu koni z automatem, który po prostu będzie wygodniejszy do miasta. Przechodząc do podsumowania, to być może nie był to najbardziej obiektywny test tego samochodu na całym YouTubie, jednak jako że jest to mój kanał, który z założenia ma być subiektywny, to nie będę na siłę wymyślał rzeczy, które mi się nie podobają. Uważam, że do C X trzydzieści idealnie pasuje słowo crossover, czyli skrzyżowanie, połączenie. Jest to samochód, który łączy ze sobą wiele cech. Jest na tyle duży, że komfortowo mogą podróżować nim cztery osoby, a zarazem jest na tyle kompaktowy, by spokojnie parkować i manewrować po mieście. Ma komfortowe zawieszenie, a zarazem układ kierowniczy, który działa z takim miłym oporem i zachęca do szybszego wchodzenia w zakręty, a zawieszenie jak najbardziej za nim nadąża. Ma większy prześwit, który zapewni większą pewność pokonywania różnych przeszkód, a zarazem można w nim usiąść nisko i mieć bardziej sportową pozycję za kierownicą. I to, co może być dla jednych wadą, a dla drugich zaletą, czyli ma duży, jak na dzisiejsze standardy silnik, wolnossący o pojemności dwóch litrów, który super naturalnie brzmi, a przy tym potrafi mało palić. Obecnie na rynku takich bardziej przyziemnych samochodów, które mogą służyć jako jedyny samochód w rodzinie, to Mazda C X trzydzieści jest moim faworytem. Także dzięki za oglądanie. Jeśli macie jakieś pytania bądź uwagi co do tego testu, to zapraszam do sekcji komentarzy i mam nadzieję, że widzimy się w następnym teście. Bye!